A, wzięłam z domu wszystkie zaskórniaki. Wydam wszystko, cały majątek, to jest tego warte.
No, otwarliby już! Ja chcę licytować! Sztuka czeka! O Boże, Staszek, oni nas zadepczą, zobaczysz. Zaraz jak się rzucą, zostanie z nas miazga. Mówiłem, że to był błąd, że oni to wystawiali. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tak, bycie świrem dzisiaj mocno wam pomoże, bo jak doskonale pamiętacie, byłem w LEGO Masters w trzeciej edycji i to, co tam się wyprawiało, to było istne wariactwo, istne zatrzęsienie głowy, no chyba że na tej głowie był akurat ul, no to tym bardziej było zatrzęsienie głowy. Moi drodzy, nie wiem, czy już widzieliście, ale zgaduję, że tak.
Been extinct since the Cretaceous period. I mean, this thing is about this thing. What? What?
Dyrektor MOMY już do nas dzwonił.
Dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, poproszę pogotowie szybko na Zakopową 4.
A co tam się dzieje?
Rozmawialiśmy z wieloma koneserami sztuki odnośnie tejże.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git, pozdrawiam.
I mam tylko jedną prośbę, proszę się nie pchać, każdy ma swoją okazję, o to, moi drodzy, chodzi. Nie wiem, czy już widzieliście, ale mam nadzieję, że tak, że nasze obrazy z LEGO Masters trzeciej edycji, nasze portrety, które zjednoczyły cały świat sztuki, mogą być już wasze. Oczywiście nie chodzi tu tylko o nasze portrety, chodzi o nasze jako naszego całego grona, wszystkich z LEGO Masters 3. Moi drodzy, jak wiecie, każda osoba wykonywała tam portret z pamięci drugiej osoby, z którą była w parze, nie widząc tej osoby. Jak wiecie, no, popisaliśmy się mocno tutaj z Olą i teraz ten portret może być twój. Wystarczy tylko wejść w link w opisie. Tutaj macie linki do wszystkich aukcji, wszystkich uczestników LEGO Masters. Czy nie fantastycznie byłoby wygrać, nie wiem, chociażby portret zwycięzców, czy portret waszej ulubionej pary, czy chociażby portret nasz.
Naprawdę to będzie wiele warte. Lego wydaje dzisiaj serię Lego Arts, a ty już dziś możesz mieć serię Lego Arts w domu. I to takie prawdziwe Lego Arts, prawdziwy, unikatowy portret pochodzący wprost z programu, moi drodzy. Nie ma wiele osób, które posiada w domu coś, jakąś konstrukcję z LEGO Masters. Właściwie, jeżeli kojarzę, to może być tylko jedna osoba, czyli ci, którzy kupili od Rafała z pierwszej edycji wygraną, zwycięską pracę, ale poza tym nie ma zbyt wiele osób w Polsce, które może się poszczycić tym, że jakaś praca z LEGO Masters wisi u nich na ścianie. Dodatkowo, że jest to dzieło, co by nie było jednak sztuki. I nie mówimy tu oczywiście o sztuce mięsa, a sztuce przez wielkie S. Moi drodzy, takich szczęśliwców może być co najmniej 6, a może być więcej, bo możecie kupić z kimś za spółę, złożyć się i wiecie, jeden bierze jeden portret, drugi bierze drugi portret. Mało tego, moi drodzy, jeszcze tego do końca nie opracowałem, ale będę tutaj chciał również coś od siebie dla zwycięzcy dorzucić. Jeżeli więc zwycięzcą będzie ktoś z moich fanów, ktoś, kto mnie obserwuje tu, czy na Instagramie, czy gdziekolwiek, też będę prosił, by się ode mnie odezwał, ja jeszcze o tym napiszę więcej i oczywiście też od siebie dorzucę jeszcze pewien tutaj pakiet do tego zwycięskiego pakietu. Moi drodzy, tak jak mówiłem, jest to sytuacja niecodzienna. Jak wiecie, rok rocznie wspieram ten WOŚP i coś tutaj dla niego robię. W tym roku jednak za inicjatywą, bo nie ukrywam, była to inicjatywa Jacka Siedlaczka, stwierdziliśmy, że rzucimy po prostu te portrety na WOŚP i w tym roku taka moja pomoc będzie. Mam nadzieję, że pobijemy rekord, pobijemy zresztą dosłownie mojego zeszłorocznego kaktusa, który też oczywiście był związany z LEGO Masters. Więc moi drodzy, zaskórniaki w rękę, rozbijać wszystkie kaczuszki, wyciągać skarpety, wyciągać drobne i walczcie o ten portret, bo tak jak mówiłem, na pewno jest to wielce wartościowy przedmiot, dosłownie, bo tak jak mówiłem, niewiele osób może mieć konstrukcję jakąś z LEGO Masters u siebie w domu. Dodatkowo sentymentalnie dla mnie ogromna praca i myślę, że dla większości z nas coś, co było w studiu, coś, co było zbudowane tymi rękami. I muszę już kończyć, bo wydzwaniają na mnie kolejne telefony z kolejnych
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, Łączna 40.
galerii sztuki chcących odkupić ten obraz. Nie pozwólcie im tego zrobić, nie pozwólcie im wybrać. Zróbcie to i wy. Dzięki, moi drodzy, że byliście. Pamiętajcie, linki do wszystkich aukcji macie teraz w opisie i działajcie, róbmy dobro. Lepsze dobro niż jakość moich portretów, to na pewno. Dzięki, że byliście dzisiaj. Widzimy się wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!